Так мы с человеком снизаем. Вдвоем кажется співають, але, вот, конечно, сьогодні нема, але... Мама, как посидіти. Когось, кого си кого-то?

Что мы снидаем. Такого красота у нас. А пташки спевают, будет дождь. <свесква> Давай. Шаль-то штучка. -то да. <свесква> <свесква> О, ще одна щука. Хто <ріст> ж знімає? Рома загоряє. Наблюдає. Я не чую! Що <сху> ти не чуєш? Тобі треба щось чути? Відпочиваємо. <ріст> <ріст> <На шут. ріст> <ріст> Але... <ріст> <ріст> а цей тут не можна прийти. <ріст> Але ж де Так можна. Коли?

А, мала... кулу, злоти, потай, 30, 30. Таня, Ми не будемо на поїзді їхати. <клухи> Таня. Ми будемо будем на автобусі Аня, а... Таня, давай. Ну, за одного он за У Нас нормальні У Нас записать, кому лавка у меня нам Мамочки, що казала? Я кипоз, не 100 золотых потык, висит сто. 100 вісім, да. Когда заказываешь, что цель ты шутку обнимали, то мало бы уйдет. Не мама щось дешевше знайти. А автобус сейчас не едет, вообще проблема. Ну то глянь.

チョキん。

Прокодило. Будемо нам... зараз телефоном, як топ. Ти вийдеш. Іро. Прокодило. Стой. Прокодило понеси мені по палоні масторбині. Ти де ти понеси мені по палоні масторбині? Ага-га-га. От не морджу. <говори> Дай. конечно. А что ты тут делаешь? Меня ты тут забираешь. Давай кимать. Мама забирает жилет, я. Мама, я могу... Славання. Ще одна хоче придресувати кокодила. Дивіться, Мама! На раз, два, три. Люди! Я мастер два Дивіться! Не пошли на море, а зате є басейн, де подуріти можна. А -а -а! Діточки. <клублі> <плублі> а що? Ні, вона не знаю! Як дітям весело, які вони радісні, щасливі, як починок цілий рік ждали. Вчора море, сьогодні басейн. Потім екскурсія буде <рик> <рик> відео. Да, я попросила. Нас си мейка без комплекси, так что не вертай за вас. Ну, пожалуйста. Вот так мы едем, таким

Він <гум> же відпочивав. За само аби так само западає. <гум> такі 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 <гум> <гум> це він пролежав в ліжку, тепер побігати. <гум> що здеш калабас? О! Господи. Господи. Забігти в садник? Ні, я. Так от книжечки кривіт печенту. Ну вже ната вийти. Так ні. Patrzę w twoje oczy jak ocean, zawsze wrócę do ciebie. Jeśli życie ma inne, zawsze wrócę do ciebie. Chociaż dzieli nas niema z nami, zaraz w górę ciemię. Sami pod gołym niebem kończmy, sami nami należy. Choć to chodź, przed nami długi los, a ja mam oddejon. Czuję każdy krok, każdy krok. Choć to chodź, przed nami długi los, a ja mam oddejon. Czuję każdy krok. Z kimś, się ma na Nie jest za głośno, nie jest czy jest za szybko. Yeah, go, <śmianowid> to nie, Za nas takiej szafty niż twoje sukienki, do rana z głośnika motylki. Kłota na i na słońce dzięki do Już dziewały. Niech wyjeżdżamy z nami przecież wiem, że chcesz. Deż to chodź, przed nami długi los, najemny must i się każdy krok, każdy krok. chcesz to chodź, przed nami i los, najemny Czuję, się na każdy krok chcesz to chodź Ten czas jest ja Jeszcze wrócę wybacz, jeszcze wrócę wybacz. Póki co, że ja nie mogę być. Zdjęć mięszy ze sobą, czuję dreszcz, kiedy jesteś obo. Dzisiaj będzie sobą, ale daj mi czas. W Arturii koczył Słońce, drinki to na mnie działo Już wyjeżdżamy dalej za nam mało Przecież wiem, że chcesz też tu chodzić Przed mami długi Mają my ust i Czuję swój każdy krok, każdy krok Chcesz tu chodzić Przed mami długi Mają my ust i Czuję swój każdy krok, chcesz tu chodzić Bo twoje oczy ja docenię Zawsze wrócę do ciebie Jeśli życie ma inny plan Zawsze wrócę do ciebie Chodź, I choć na dzieli nas zawsze wybieram Sam Sami pod kołem biegam, tańczą tam na mino, e -e. A tam to, Tam było ciekie wizytko A tam, no do nas po <grym wioski> Teraz czuję smak wakacji staje rano, ale nie do pracy Z lodem Bacardi W koło gorące kobiety na plaży Teraz czuję smak wakacji staje rano, ale nie do pracy Z lodem piję zimne Bacardi W koło gorące kobiety na plaży Uuuu la

Do rzadki po swejtej i zgarnię po drodze se fajną laleczkę. I zgarnię po drodze se fajną laleczkę. Encel, będę w swojej ręce, gdy wiesz, towar na ciebie wiezie. Wakacje ma się w niebie, to Polska i Liza i Morska. Dziwnica już sama tu pęknie, ciekawia, nieprzyjemna wygląda tu pięknie. W Beleksie się, się bawił, to Bifor jest grany i syfio się grany, nie zasnąć ściany. Ja tu ja, choć mała, ja kaś, ma, się to klacz co nie ci się stać? A Leksa, ja bym znała, bo w głowach! No co tam kończę, dyplom? Tak, a nisza ta piksa i piksa, i wszyscy lecimy na pracę pod rinka, ale lecimy po mieście do rady jak welej. W jednej dziesięciu mam pędę, a drugiej tam pędę. Panie kierowco, poproszę do żadnych posiedzeń i zgarnie po drodze swoją laleczkę. I zgarnie po drodze swoją laleczkę. No, Stek na wakacje, będzie się Przez cały sezon, kursu na mało Jadę meleksem i widzę mamy Oj chyba zaraz się zatrzymamy Mamy, mamy, bo zapieramy. my Wieczorem walecik, zwykle to skończamy Na parkie cieplotę damy w mojej głowie, się oprócz, Nie rób mi tu, badramę, bo się zaraz pożytamy Już znalazł mady, chcą malić są, są, są seks na parze i nic poza tym I nic poza tym Zegna kręca, przyjechała dzisiaj w Elek o opiksyli się pyta Moda, ale zwinna kierowca zaprosił na drinka Dzisiaj jeszcze ona Nie chcesz tego, nie nie chcesz tego, nie chcesz tego, nie chcesz nie chcesz tego, nie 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 Tak Tak, się tak, tak, się tak. Nie chcę wiedzieć, co tam było między nami, ale ja nie chcę zapomnieć lata. Śmialiśmy się razem takiej Ja jakby to właśnie z której nas się tutaj cały czas, zapomniany to było, ale pamiętam ten smak. Po że szum usta białe piasek włosy. Układ w nasku rusza to uratować. Nie chcę, żeby do niego wróciła, proszę zostać. Mówiłam mi, they don't really care about us. They don't really care about us. Та наше таксі, ми вже приїхали. А, візитку взяли? Так, є. це ми приїхали Таке містечко. Тут ще й лідел є. Ого, О, в Діну можна таблетки взяти, сядько від желудка. Це наша таксука їде. В Діно оцей. То вже при кінці він прийде нас забере, так? Да, можна а, ну то все. Класно таксі. Да, він Так, само як завтра. Отакі таксі ми їхали тут інакше. <святок> Co ty brčíš?